Cześć, z tej strony Emini Trader i jak co dzień zapraszam do wspólnej analizy aktualnej sytuacji na kontraktach na ES oraz ropę. Standardowo zaczynamy od ES. Tutaj wczorajsza sesja miała absolutnie kluczowy przebieg, tym jeżeli chodzi o nie tyle handel intraday, co możliwe, że nawet o taki bardziej średnioterminowy charakter, czy też kontekst tego, co się wydarzyło w trakcie wczorajszej sesji. Jak widzimy, mieliśmy do czynienia z zejściem poniżej tego poziomu 3100, czyli tak naprawdę zejście poniżej 3000, okrągłej tej bariery 3000 punktów. Widzimy, że 3001 oraz 3150 są to poziomy value at high w oparciu oraz value at low w oparciu o profile tygodniowe. Ten poziom 3100 jest szczególnie istotny, bowiem tak naprawdę zejście poniżej tego poziomu, które zostało wczoraj obronione, miało miejsce przy zauważalnych obrotach, sprawiło, że znaleźliśmy się <clears throat> tak naprawdę w objęciach zeszłotygodniowej dystrybucji i tutaj możemy spodziewać się jakichś prób przetestowania w pierwszej kolejności poziomu POC dla ubiegłego tygodnia 29,78,50 oraz nawet zejścia w okolice 29,67,50 oraz przetestowania dolnego ograniczenia zeszłotygodniowego obszaru dystrybucji. Tutaj z całą pewnością kluczową rolę odegra poziom 29,86,00, który dodatkowo sprawi, że zejdziemy tutaj w objęcia dystrybucji sprzed 2 tygodni i tutaj ten target w okolicach 29,67,50 czy też nawet 29,57,50 jak najbardziej takie targety będą aktualne i trzeba będzie je brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe i podażowe przed dzisiejszą sesją, to widzimy, że zamknęliśmy się wczoraj w okolicach, czy też może nie w okolicach, ale dokładnie na poziomie 29,87,25, czyli akurat w punkt gdzieś pomiędzy tymi dwoma poziomami high oraz low, czyli w tej luce, na którą zwracałem uwagę w trakcie wczorajszego przygotowania. Tutaj tak naprawdę zejście ceny poniżej tego poziomu 29, 86, 50, 86, co jak wiemy znajduje swoje potwierdzenie również w profilach tygodniowych, może się przyczynić tutaj do pogłębienia tej korekty, z którą mamy aktualnie do czynienia. To, na co warto zwrócić, jeżeli chodzi o profile dzienne oraz widać to było również na profilu tygodniowym, to tutaj przede wszystkim to zanegowanie wybicia powyżej poziomu 3018,00. Jak wiemy, kilkukrotnie mieliśmy do czynienia z próbami wybicia powyżej tego poziomu. Za każdym razem były one negowane, co też świadczyło o tym, że tak naprawdę tutaj kończył się siła popytowa. Tutaj już nie było tak naprawdę osób skłonnych kupować po tak wysokich cenach, czego oczywiście naturalnym skutkiem jest przejście w jakąś głębszą lub płytszą korektę i tutaj z całą pewnością kluczowy będzie poziom, jak już wspomniałem, okolice 29,8600. Czy uda nam się tutaj w trakcie dzisiejszej sesji utrzymać powyżej tego poziomu, czy też będziemy musieli się liczyć z jakimś pogłębieniem tej korekty, która tak naprawdę została zapoczątkowana dwie sesje temu. Jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe i podażowe, to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę w kwestii popytowych na to, co wydarzy się pomiędzy 29,82,50, 29,85,00, czyli tak naprawdę strefa poniżej tego kluczowego poziomu 29,86,00. Warto będzie tutaj zwrócić uwagę na to, co wydarzy się w tych okolicach. Widzimy, że znajdujemy tutaj potwierdzenie dla tej strefy w poziomach value at low oraz tym tutaj obszarem single printów zarówno sesji z 8, jak i 9 lipca. Dodatkowo poziom value at high w oparciu o wolumen dla sesji nocnej 29,82,00, czyli w jakimś stopniu potwierdza nam to tutaj tezę, że ta strefa może odegrać dzisiaj kluczową rolę. Kolejną ze stref, na którą zwróciłbym dzisiaj uwagę, to będzie strefa zlokalizowana pomiędzy 29,71,50, 29,74,50. Tutaj również znajdujemy pewnego rodzaju potwierdzenie dla tej strefy w trakcie handlu dla sesji nocnej. Aktualny low to poziom 29,74,50, czyli widzimy, że spotkaliśmy się już z reakcją ceny w tych okolicach. Tutaj jeżeli chodzi o dolną granicę tej strefy, to widzimy, że zarówno był to low sesji z 5 lipca, tutaj doszło do cofnięcia po tym dynamicznym impulsie wzrostowym w trakcie sesji z 9 lipca. Tutaj doszło do cofnięcia właśnie w tym okresie B, czyli drugie pół godziny handlu w trakcie kasowego oraz jest to value at high zbudowany w oparciu o dwie sesje z początku lipca. Tutaj jak widzimy, są to dwa połączone profile i poziom value at high dla tych dwóch dni sesyjnych wyznaczyć możemy na poziomie 29,71,50, dlatego będzie to druga z istotnych stref popytowych, na którą warto będzie dzisiaj zwrócić uwagę. To, co istotne, jeżeli chodzi o handel na ES, to z całą pewnością wciąż ta niedomknięta kwestia oraz luka, która miała miejsce po tym szczycie G20. Widzimy, że tak naprawdę handel pomiędzy, czy też luka pomiędzy 29, 43, 25, okolicach 29, 56, 00 nie została domknięta i w jakimś stopniu możemy tutaj liczyć na domknięcie tej luki, zanim miałoby tutaj dojść do odbicia, czyli takie powiedzmy wypełnienie się scenariuszu korekcyjnego mogłoby mieć miejsce właśnie w tych rejonach. Odbicie w okolicach 29, 41, 50 nie mogłoby nikogo dziwić. Po tym moglibyśmy powrócić do tego trendu wzrostowego, z którym mamy obecnie do czynienia. Oczywiście trzeba sobie tutaj zdawać również sprawę z faktu, że tak naprawdę zanegowanie tej luki może się przerodzić w pogłębienie spadków. Tutaj tak naprawdę Ten impuls wzrostowy, czy też trend wzrostowy, z którym mamy aktualnie do czynienia, byłby właśnie zanegowany w tych rejonach, dlatego też warto będzie obserwować właśnie ten rejon, gdyby tutaj miało dojść do jakiegoś zejścia w te okolice. Dodatkowo oczywiście poziom 29,56,00 na profilu tygodniowym również jest widoczny. Widzimy 57,50, 56,00. Jest to strefa poniżej poziomu value at low na profilu tygodniowym, czyli jak najbardziej jest to strefa do obserwacji, na którą warto będzie zwrócić uwagę później. Jak widzimy, mamy ten poziom 29, 41, 50. Tutaj tak naprawdę, jeżeli nie spotkalibyśmy się z reakcją, musielibyśmy się liczyć z pogłębieniem właśnie w kierunku 29, 20, 29, 11. Jak najbardziej to będą możliwe scenariusze, gdyby miało tutaj dojść do zejścia poniżej 29,56 i domknięcia tej luki po G20. Jeżeli chodzi o strefy podażowe przed dzisiejszą sesją, to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, co może wydarzyć się w okolicach poziomu 29,91,50, 29,93,50, czyli ta strefa zlokalizowana poniżej wczorajszego poziomu value at low w oparciu o market profile. Tutaj widzimy, że tak naprawdę do tego w tej strefie spotkaliśmy się z reakcją i warto będzie tutaj obserwować to, co może się wydarzyć w przypadku prób wybicia powyżej tej strefy. Kolejna ze stref popytowych będzie to oczywiście strefa zbudowana w oparciu o okrągłą barierę 3000 punktów, czyli 3000, pomiędzy 3000 3002 00, czyli tak naprawdę strefa w oparciu o poziom value at high wczorajszy. Dodatkowo, jak dobrze pamiętamy, jest to poziom value at high dla sesji, dla handlu z ubiegłego tygodnia oraz value at low dla aktualnego tygodnia, czyli z całą pewnością jest to silna strefa podażowa. Tutaj wyjście powyżej ten poziom 3002 punktów powinno przerodzić się w dynamiczny impuls i kolejne próby przetestowania poziomu 3018,00. Jeżeli chodzi o linię na piasku dla dzisiejszej sesji, będzie to dla mnie poziom 2090, przepraszam, 20, 29, 90, 50, czyli wczorajszy poziom value at low w oparciu o wolumen. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ES. Przejdźmy teraz do ropy. Profil tygodniowy. Widzimy, że tutaj wczoraj tak naprawdę mieliśmy do czynienia z kontynuacją tych spadków, z którymi mieliśmy do czynienia we wtorek i to pomimo dość takiego neutralnego odczytu danych o zapasach, czyli Tutaj z całą pewnością ruch ten spadkowy ma podłoże dużo bardziej fundamentalne i dlatego warto będzie tutaj teraz obserwować to, co wydarzy się w okolicach przytaczanego już niejednokrotnie poziomu 56,19. Tutaj, jeżeli chodzi o ropę, to tylko przypomnę, że dzisiaj powinniśmy rolować kontrakt do kontraktów wrześniowych, stąd tutaj ta niewielka różnica między poziomami, o których mówiłem wczoraj i o których będę mówił dzisiaj. Jest to różnica około 12 centów i warto jest to mieć na uwadze. Jeżeli chodzi o istotne poziomy na profilach tygodniowych, to widzimy, że ten poziom value at low został przetestowany, poor low na profilu tygodniowym 57, 51 i tak naprawdę w trakcie wczorajszej sesji znaczna część, czy też może nie wczorajszej sesji, ale patrząc szczególnie na przebieg handlu w trakcie sesji nocnej, widzimy, że ten poziom jest respektowany. Tutaj po tym impulsie, który miał miejsce po odczycie danych o zapasach, cena praktycznie nie przekraczała tego poziomu, dlatego warto też będzie mieć na uwadze to, w jaki sposób zareaguje cena w przypadku ewentualnego podejścia właśnie pod ten poziom. Jeżeli chodzi natomiast już o kluczowe strefy popytowe i podażowe na dzisiejszej sesji, to w kwestii tych pierwszych przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, co wydarzyć się może w okolicach strefy 56,73, czyli wczorajszy poziom value at low oraz 56,60. Jest to jak najbardziej strefa, na którą zwróciłbym dzisiaj uwagę. Warto będzie obserwować tutaj, w jaki sposób zareaguje cena w przypadku ewentualnych prób zejścia i przetestowania poziomów, czy też strefy poniżej wczorajszego poziomu value at low. Oczywiście kolejnym i to dużo bardziej istotnym poziomem z perspektywy średnioterminowej na ropie będą to okolice oczywiście poziomu 56,19, o którym już niejednokrotnie wspominałem, czyli strefa 56,10, 56,19. Jak najbardziej kluczowa strefa w trakcie trwania dzisiejszej sesji. Tutaj zejście poniżej tego poziomu, czy też nawet poniżej tego okrągłej bariery 56 dolarów może, czy też nawet powinno przerodzić się w bardziej dynamiczny impuls, zejście poniżej przynajmniej, tak mi się wydaje, 54 dolarów 96 centów. Oczywiście przetestowanie tego poziomu nietestowanego POC 55,20 z potencjałem do zejścia właśnie w objęcia tutaj tej strefy dystrybucji, z którą zmagaliśmy się na początku czerwca, czyli obszary znajdujące się poniżej 55 dolarów za baryłkę.
Jeżeli chodzi natomiast o kluczowe strefy podażowe dla dzisiejszej sesji, to tutaj zwróciłbym uwagę na to, co może wydarzyć się w okolicach strefy zbudowanej w oparciu o 57,15, 57,27. Widzimy, że 57,27 jest to wczorajszy poziom POC. Tutaj też mamy do czynienia z takim małym uskokiem w profilu. Widzimy, że cena tak naprawdę trzykrotnie wyhamowywała co do tika właśnie na tym poziomie 57,27. Dlatego też warto tutaj będzie mieć na uwadze to, co wydarzy się w tym rejonie i rozgrywać swoje pozycje adekwatnie do zaobserwowanych tutaj rzeczy. Widzimy, że 57,15 jest to inny z poziomów, który w trakcie sesji pełnił z kolei funkcję takiego krótkoterminowego wsparcia. To tutaj wyhamowywały okresy G, H oraz E, F powiedzmy również, dlatego też ta strefa widzimy, że tutaj zarówno pełniła rolę w początkowej fazie wsparcia, potem jak została przełamana, przerodziła się ona oczywiście w strefę oporową, dlatego też, tak jak wspomniałem, warto będzie tutaj obserwować to, co wydarzy się w tych rejonach. Kolejną ze stref podażowych na dzisiejszą sesję będzie to strefa zlokalizowana powyżej wczorajszego poziomu value area high w oparciu o market profile, czyli 57,75 oraz 57,87, czyli tak naprawdę próby domknięcia tego obszaru single printu widocznego na profilu dziennym, który to powstał właśnie po publikacji danych o zapasach. Warto tutaj z całą pewnością będzie obserwować to, co wydarzy się w tych rejonach i tak jak miało to miejsce wcześniej, reagować adekwatnie. Tutaj wyjście powyżej tego poziomu 57,87 powinno nam przynieść próby przetestowania strefy 58,47, 58,35. Jest to jedna z istotniejszych stref podażowych również, gdyby tutaj miało dojść do wyjścia powyżej tej strefy, o której mówiłem przed chwilą. Jeżeli chodzi o linię na piasku przed dzisiejszą sesją, będzie to dla mnie poziom 57,07. Widzimy, że jest to poziom zbudowany w oparciu o ten uskok w profilu dziennym sesji z 5 lipca. To tutaj mamy do czynienia z tym obszarem single printów w strefie, której właśnie wyhamowały wczorajsze spadki, dlatego też warto będzie tutaj obserwować reakcję ceny w tych okolicach. Dodatkowo patrząc na przebieg sesji nocnej, widzimy, że tutaj kilkukrotnie dochodziło do odbicia właśnie od tego poziomu 57,07 Cena konsolidowała się poniżej tej bariery. Później, jak już ostatecznie udało nam się wybić powyżej tego poziomu, mieliśmy do czynienia z dynamicznym impulsem, który skutkował próbami ustabilizowania ceny powyżej wczorajszego poziomu value at low w oparciu o wolumen, czyli 57,36. Dlatego też wydaje mi się, że warto będzie tutaj obserwować to, co wydarzy się w okolicach 57,07 jako właśnie potencjalna linia na piasku przed dzisiejszą sesją. Teraz jeszcze na szybko w kwestii istotnych stref popytowych i podażowych. Krótka ściągawka. Sprawdzę oczywiście, czy tutaj nic nie uległo zmianie. Aktualny poziom value at low w oparciu o 56,61, value at high 57,19. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o sytuację na ropie. Oczywiście kolorem czerwonym, bo to tak jak już niejednokrotnie wspomniałem, może ulec jeszcze zmianie. Jeżeli chodzi o ES 7600, 8200, tutaj nic nie uległo zmianie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe oraz podażowe oraz strefy równowagi przed dzisiejszą sesją. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że dzisiejsze przygotowanie okazało się być przydatnym i do usłyszenia jutro.